Cześć, witam Was bardzo serdecznie w moim piątym poradniku. Tym razem Wam pokażę, jak przygotować mapę tak, aby dało się na niej trenować granaty. Pierwsza komenda to sv_cheats 1, włącza ona cheaty. Bot_kick wyrzuca wszystkie boty. Mp_roundtime ustawia czas rundy. mp_roundtime_defuse również ustawia czas rundy. mp_freezetime 0 usuwa zamrożenie na respie. mp_warmup_end kończy naszą rozgrzewkę.
We will drive them from our land.
sv_grenade_trajectory 1 pokazuje nam, jak leciał granat. sv_infinite_ammo 1 daje nam nieskończoność amunicji. Bind V noclip ustawia nam pod klawiszem V przenikanie przez ścianę. Give weapon smoke grenade daje nam smoka. Wszystkie komendy, które wam podałem, znajdziecie w opisie filmu. Możecie również znaleźć gotowe mapy do trenowania granatów w workshopie. Jak widać, wszystko jest tak, jak powinno być. Dziękuję za obejrzenie poradnika. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał i zostawisz łapkę w górę, która mi da motywację do zrobienia kolejnego poradnika. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mój kanał na YouTubie oraz dodaj mnie na Facebooku. See ya!